Highway to hell! Przez Puck. Highway to hell!
Radio Harley. Dźwięk prawdziwego Harley'a przez całą dobę.
Minutę tego nie słyszałem.
Iras! Iras, jesteś w garażu?
Jestem, brachol, wbijaj.
Idę, brat. Siema, brachol.
Siema, brachol.
Sie, fu, fu.
Kurde, ty to zawsze byłeś Crazy Frog. Ech, co tam, brat, u ciebie? Dawno cię u mnie nie było. Nie dzwonisz, nie piszesz.
A, stary, zajęty byłem jak toj-toj na Woodstocku. A ty co, motor ci się zepsuł?
Przepustnica mi przepuszcza.
To chyba dobrze.
No nie w tym wieku.
A.
Ale motor jak motor, jaką wtopę ostatnio zaliczyłem.
Co się stało, brat?
Trafiłem na imprezę reggae.
Kurde, jak?
Źle przeczytałem plakat. I zamiast na zlot Harley'owców, pojechałem na zlot Marley'owców.
No i co?
Za rok też jadę. <laughs> Kurde, jarałeś kiedyś z rury wydechowej?
Pamiętasz, jak kiedyś chciałeś jechać na zlot betoniarek, wjeżdżasz, a tam na scenie bednarek? <laughs> To ci było.
Kurde. Mógłbym się kiedyś nauczyć czytać.
No, po co ci to?
No, ale co cię sprowadza?
A tak, stary, wpadłem, bo muszę powiedzieć ci coś bardzo ważnego. Otóż bardzo mi przykro, ale w tym roku nie pojadę z tobą na rajd szatana. Także jedziesz sam do Lichenia.
Dlaczego?
No bo poznałem dziewczynę, nie?
No i?
No i to jest na poważnie, stary, takie, wiesz, że ja ją, a ona mnie. Rozumiesz, że są takie różne uczucia i emocje, nie? Są takie, nie?
Tak mówią.
No, są. To ja do niej żywię.
Chyba ją żywisz.
Nie, nie no, stary, skup się. Ja ją to, jak to się mówi, że ja ją co? Ja ją to, co nam matka zawsze mówiła.
Spać, gówniarze, bo po ryjach natrzaskam?
Nie no, Iras, to drugie.
Ręce na kołdrę?
To mówiła do ciebie, Irek.
No ale tobie pościel zmieniała.
Bo to była pościel z kory, a ja nie słucham Manamu. Irek, skup się, ja jak na nią patrzę, nie? To mam takie fale, że mi gorąco, zimno, znowu gorąco, znowu zimno.
Ty, brat, może ty masz menopauzę?
Irek, powiem wprost. Ja ją kem ją. A ona mnie.
Co jej robisz?
Kem ją.
Całym sercem ją kochałem.
Chłopie, ty masz kask za ciasny. Sobie poluzuj tę gumkę, bo ci krew do mózgu nie dochodzi.
Irek, skup się, no. Legałem się!
A ty mówisz, czy wymiotujesz? Zakochałeś się, tak?
No o, to właśnie, to.
A pamiętasz tą ostatnią?
A tamta się nie liczy, tam daj spokój.
Taki byłeś zakochany, że dopiero po 100 kilometrach zauważyłeś, że ci spadła z motoru.
Znaczy,
Rometto.
ona nie spadła. Po prostu nie wiedziałem, jak z nią zerwać. Jedziesz i nie ma, no to... Ale teraz będzie inaczej.
Dobra, jak ta rajdopsujka ma na imię?
Zdzisława.
Ale jesteś pewien, że to kobieta?
Irek! Przecież drugi raz się nie pomylę. Ty się zresztą nie śmiej, ona później wygrała Eurowizję.
Dobra, idzie kompromis.
No.
Niech Zdzisława pojedzie z nami na rajd.
Właśnie ona nie lubi motorów.
Na co lubi?
Seriale. Wciągnęła mnie w ojca Mateusza.
Żartujesz.
No co? Ojciec Mateusz jest taki sam jak my. Ubiera się na czarno, jeździ na dwóch kółkach.
No ja nie wierzę.
A on tak. Irek, ja kocham ją, ona kocha mnie, my teraz wszystko będziemy robić razem.
Tak?
Tak.
A na mecz z tobą pójdzie?
No na mecz może nie, na mecz nie, masz rację, ale na piwo pójdzie, lubi. Na początku myślałem, że w ciąży jest, ale nie, Bebzon od piwa ma, także wiesz. Swojska dziołcha na pierogach chowana, jak siada, to orzechy pękają, także wiesz.
Brat, to my zawsze robiliśmy wszystko razem. Byliśmy nierozłączni. Mówili na nas bracia Poxipol. Dwie tubki, które bez siebie nic nie znaczą.
Co ty, mówili dwa dupki?
Tubki mówili.
No przecież jak to brzmi, idą dwa tubki żołędne? To bez sensu.
A teraz nie ma braci Poxipol, bo kleisz się do jakiegoś Zdzicha.
Do Zdzisi! Zdzisława to jest najbardziej kobiece imię, jakie ona ma.
W imię przyjaźni i braterstwa pojedziesz ze mną na rajd szatana.
Nie pojadę. Sprzedałem motor, kupiłem dwa rowery. Będziemy ze Zdzisią jeździć po Grójcu i udawać, że to Sandomierz. To trochę wyobraźni trzeba.
Straciłem brata i przyjaciela. Nie chcę cię nigdy więcej widzieć.
Irek.
Do Wigilii.
Ale Irek. Irek, ale ona ma siostrę. Siostrę ma kobietę. Ręce, nogi, cała jest.
Ładna?
Ładna, przy tobie taka dupa. <laughs> Jak chcesz, to ja cię z nią umówię i wszystko będziemy robić razem we czwórkę, wiesz, dwa tandemy i na miasto.
No dobra, a jak siostra Zdzichy ma na imię?
No. Romana.